O! Nie! Dobra, żyję. Ale miniony obrzydliwe. Dzień dobry, witam serdecznie. Siema, siema, siema. Ty, widzę, że coś było, kurde, z moim internetem się działo nieładnego 15 minut temu. Co jest, kurde? Jakieś dropy. Siemanko. Witam, witam, witam. O zdrowie pytam. Ja pierdelam, czy u was jest tak gorąco? 33 stopnie pokazuje. A ja w pracy muszę siedzieć. Po co ja sobie to robię? Bez sensu. Triumf. Dobra, żyję. No nie będę oszukiwał, spora farta na razie w tej gierce. Dobra, fajnie, że Draven zabił, super. Cieszy mnie to. Chyba Singed leci, no tego. Exhausta dostałem jak coś. Draven killek, no i super. Oj. No, podbitka nie najbrzydsza. Złapię go? Nie wiem, po co zrobiłem tę sztuczkę, nie wiem. Arka? Nie masz. O kur... Rzucaj ją! O. Mogę tego reda? Wow. Dawaj, rzucaj, rzucaj gość, kogoś. Kelly marki. O, da się kurczę ruszyć. O! Kurde. Kayle, myślałem, że będzie miał już ulti może. Dawaj tego Gravesa. E, jedno. Dobrze. No i dead. A nie, RK. A dead potem zaraz, nie? Kurczę, ja nie wiem, czy to są dobre trady, co my robimy. Hej. Do tego. Jana, ultuj. Dobra. Yep. Back to Nashor, please. Back to Nashor. Ej, panowie. Kurde. Oj, dobra, dobra. Dobra, nie chcę umierać. Boję się.
Okej, nie ma się co bać chyba. O! Nie! Dobra, żyję. Ciekawe. Ciekawa próba. Przesadzasz. Może E? Okej, nieważne, może E, dobra. Wukong. O! Ale miniony obrzydliwe. O! Shieldzik. Co tam się k***a kręcisz, bracie? Esa. <laughs> Daję TPK, pod wodą dymy? O kurde. Zajebiście, bo jakbym miał R na tej walce. B. Szkoda, że ten Panteon się nie odwrócił od razu. O kurwa. Aberki. Ja chciałem Panteona jeszcze uratować. Flash. Flash W. Flash W. Czeka na Q. Dobra. Markę, Kajsa? Okay. Aha. Ja mam na E! Ale mam na R-kę. Nara. Level up. <laughs> Losowy z jakiejś asysty. <laughs> Nice, mam TPK. No jaka jest gry, nieważne. Pakunek od Razera kolejny. Mają być słuchawki. Ciekawe, czy tylko słuchawki, czy coś jeszcze może? Zobaczymy. Co tam Razer pięknego wysłał. Tylko słuchaweczki. Tylko co, czy ja mam się przesiadać na takie słuchawy? Barracuda Pro Wireless Gaming Headset with Hybrid ANC Kurde, zastanawiam się, czy to czasem nie są te słuchawki, które ja mam na siłowni. Właśnie opowiadałem wam jakiś czas temu, że okazuje się, że w moim telefonie, tym nowym Samsungu, nie ma w ogóle wejścia takiego, wiecie, jak na słuchawki z jackiem. No, na jacka nie ma wejścia w ogóle, co mnie trochę zaskoczyło. No, musiałem właśnie wziąć słuchawki z Bluetoothem. I właśnie sobie wziąłem słuchawki któreś właśnie Razerowe i sobie w takich śmigam. Razer Triforce Bio Cellulose 50 mm Drivers. O kur... Celulozę to ma w sobie? Ja pierdolę. Premium Carry Case. O, ciekawe. Game everywhere, hear nothing else. Uuu. For gamers by gamers. I schowane są od razu w takim pudełeczku. Nice. Niezłe. Dobra, otwieramy. Kiedy jakieś rozdawanie dla widza? No właśnie ostatnio tam mi wysyłają tylko dla mnie, kurde, rzeczy. Ale popytam coś, może bym coś dla widza załatwił w sumie. To są te, czyli ja mam barakudy na tego, na siłownię. Są niemalże, no podobne są. Są bardzo podobne. Ale to jest co? To jest wersja Pro, tak? Barracuda Pro. Tamte to chyba nie są Pro, tak mi się wydaje. Takich gąbeczek tam nie ma na tych, co jestem na siłowni. Na pewno. Ciekawe. O, ty. Rzeczywiście, ty. Ale wygłusza. O pierdyla. Nie no, to jak słyszę, to się słyszy normalnie. Ty, ja tutaj się słyszę, jakbym był, wiesz, pod wodą. Ale faza. O kurde. No niezłe. Tylko nie wiem, czy te takie materiałowe, te poduszeczki no na siłownię to tak średnio, jak się będę pocił, nie? Ale chyba będzie gaming uprawiany, tylko no problem jest taki, że to zajebiście wygłusza. <laughs> No właśnie, nie będę słyszał już nikogo wokół mnie. Będzie problem. Dwa kabelki i tu jest ta wpinka. O, jest trochę inna. W tamtych barakudach jest na środku. Tutaj jest tak po boku. Czemu? Razer Barracuda Pro. Pokaż mi to do tego, do telefonu. Bo też mam taki problem na siłowni właśnie, że jak wpinam to do telefonu, o, to się chyba lepiej trzyma. To jest lepiej zrobione niż tamte normalne barakudy. No zajebiście się trzyma. Kurde, fajne. Bo niekiedy mam problem taki, że mi, jak mam, wiesz, telefon w spodniach jakimś, no jak o coś tam uderzę, że tak powiem, to rozłączają mi się, a tutaj się to zajebiście wpina. Aż szkoda, że takich nie ma w tych normalnie barakudzie. Fajna wyjściowa. I to można wpiąć też tutaj, nie? Prawda czy nieprawda? No i to się tutaj wpina. Takie rzeczy. Ale chyba, kurczę, no spróbuję sobie je do komputera, ale boję się, że one będą aż za bardzo wygłuszające, kurde, trochę się boję, ale będzie próbowane. Ale jest takie dziwne wrażenie, jak się mówi, bo jest naprawdę jakbym pod jakąś wodą czy coś takiego. Dziwne. Jak dytkiem o kolano? Dokładnie tak. Spoko to wygłuszenie na pewno jest, kurczę, jak pewnie gdzieś tam jedziesz czy coś takiego, podróżujesz, to takie wygłuszenie to zajebista sprawa. Nie chcesz ich oddać? Nie. Podobają mi się. Spróbuję może też je na siłownię w ogóle wziąć. Very nice, very cool. Podoba mi się. Lecimy, lecimy, gdzie śpimy, dawaj. Proszę, wywal się, dzięki. Okej.
O Jezu, ona robi coś brzydkiego. Jeszcze killa, nie potrzeba. No szkoda sołaczki. Co to za klęs, co ty? Nie dla mnie. Okej. Cool. Ej. Wow, ale fleszek, nice. Gdzie się wybierasz? Ty kurde, no jednak się wybierze. Maszorek? No jeśli go zabijemy, to owszem. Cool. No, mogę sfleszować na tego stuna. I to w miarę łatwo. Ale za... się max. Erka. Asysta. O, żeż ku... Co ja dałem? Dobra. To na szczęście nie ma znaczenia, okej. Perfekcyjne KDA OMG. <clears throat> Oj. Miłego wieczorku. Na razie.